Cześć kochani, witam Was ponownie na moim kanale. Zanim zaproszę Was do tego filmiku, małe sprostowanie. Dlaczego filmik, który został nagrany 6 lutego, pojawia się miesiąc później? Więc nie wiem, miałam lenia, to też muszę się do tego przyznać. Kolejna sprawa, na początku nie byłam przekonana w ogóle do tego filmiku, więc bardzo długo zeszło mi, żeby go zmontować. Miałam wrażenie, że filmik nie wyszedł tak, jak chciałam, gdzie później okazało się, że filmik jest naprawdę spoko. Zresztą sami zobaczycie i ocenicie. Kolejna kwestia, nagrywaliśmy z Wojtkiem ten filmik nie przez 24 godziny, tylko nawet przez niecały dzień, dlatego że ja skończyłam pracę, gdzie w domu byłam o godzinie 15, więc to też jest kilka godzin z życia wyjętych, więc tak to wyglądało. Poza tym też nie mieliśmy samochodu, więc poruszanie się komunikacją miejską po Warszawie też nam zabrało dużo czasu, więc miałam wrażenie, że po prostu nie wyszło to tak, jak chciałam, ale ostatecznie już filmik jest, więc się doczekaliśmy. Więc tak, chyba jeżeli chodzi o mój wstęp, to możemy już go zakończyć. Zapraszam Was do oglądania. Cześć kochani, witam Was ponownie na moim kanale. Dzisiaj witamy się w takiej formie vlogowej, czyli w formie, za którą bardzo tęskniliście i dobrze o tym wiem. Dzisiaj jestem z Wojtkiem, ale dlaczego jestem z Wojtkiem? Dzisiaj masz, chłopie, przesrane, tak mówiąc delikatnie. Nie no, śmieję się. Wymyśliłam, że nagramy filmik Mój chłopak mówi mi tak, w sensie odpowiada mi tak przez 24 godziny, czyli o cokolwiek Wojtka zapytam, to on na wszystko się będzie zgadzał. Super, nie? U Ciebie dzisiaj, Wojtek, nie istnieje takie słowo jak nie. Na wszystko odpowiadasz mi tak. Więc zacznijmy od tego, kochanie, czy chciałabyś przebrać tę koszulkę na jakąś ładniejszą?
Nie. <laughs> Dobrze zacząłem.
Słucham? Nie, czy chcesz przebrać tę koszulkę na jakąś inną?
Tylko koszulkę?
Całość. Czy chcesz się przebrać inaczej, tak wyjściowo bardziej?
Tak.
Zapraszam. To będzie piękny dzień. Dobra, idź, przebieraj się. O, ale się odegram na nim.
Ale nie muszę iść szybko.
Kochanie, mógłbyś iść szybciej?
Tak. Ale tylko trochę szybciej.
On mnie będzie denerwować teraz. Także zapraszamy Was.
Co mam ubrać?
Typowy facet, co mam ubrać? Także zaczynamy dzisiaj dzień, w którym w ogóle tak nie powiedziałam jeszcze jednej rzeczy. Dzisiaj są moje urodziny, także to będzie taki cudowny dzień, będę się czuła jak taka królowa. On będzie wykonywał wszystkie moje rozkazy. Zapraszam Was do oglądania.
Stara, co mam ubrać?
Kochanie, czy chciałbyś sobie wyprasować ten sweterek teraz?
On jest wyprasowany.
No nie sądzę, rękawy ma zmięte. Wyprasujesz go sobie teraz? Słyszę? Odpowiedź? Odpowiedź brzmi? Wiesz, że musisz odpowiadać.
A może muszę to zrobić na przykład, nie odpowiadać.
Nie, odpowiadasz.
Widzę, że chyba ktoś się zaczyna powoli denerwować.
Przynieś mi tą. Przynieś mi prasowańsko.
Żelazko to się nazywa.
Tak.
Super. To wyprasuj sobie póki co tylko ten sweterek, dobrze?
Dobrze.
I nie składaj deski, dobrze? Tak, odpowiadamy, tak. <laughs> Cały dzień, cały dzień. Mam pytanko. Lubisz prasować?
Tak, lubię prasować.
A wyprasujesz, jak wrócimy, resztę wszystkich ubrań?
A to nam bardzo długo zajmie dzisiaj, mówię ci.
No to dobrze, ale wyprasujesz wszystkie ubrania później?
Tak.
Super, bardzo mnie to cieszy. Dzisiaj jesteś, skarbie, wyjątkowo grzeczny, możesz mi dać buziaczka za to. Kochanie, dasz mi buziaczka? Nie! Dasz mi buziaczka?
To kurwa nie psika.
Wojtek! Nie śmigus dyngus, ej! Przestań! Przestaniesz mnie psikać? Dasz mi buziaczka?
Nie!
Nie możesz powiedzieć. <laughs> Jeszcze raz powiesz słowo nie i dostaniesz pychola. Nie można. Mówisz tylko słowo tak. Jak usłyszę słowo nie, to będzie z tobą źle. A tak w ogóle...
Pod koszulkę mi wybierz.
Możesz sobie wybrać sam?
Prasuję!
Wojtek, odpowiadaj normalnie, bo ten challenge nie będzie tak, wiesz.
Ale to była odpowiedź na pytanie.
Nie, nie. Musisz odpowiadać za każdym razem tak. Kiedy jest pytanie zamknięte, odpowiadasz tak.
Ale to było pytanie otwarte.
Boże, trzymajcie mnie. Pytanie zamknięte to jest takie, że możesz udzielić zamkniętej odpowiedzi, czy jednym tym. Weź sobie poczytaj w internecie, co to jest pytanie zamknięte. Kochanie, czy może być ta koszulka?
Tak, może być.
To jeżeli jest też zmięta, to sobie wyprasuj.
Nie jest zmięta.
No to dobrze.
Tylko
Załóż ten sweterek.
Tak.
Teraz.
Tak.
To zakładaj. Podejdziesz do mnie?
Tak.
Chodź tutaj. Oła, ale zniż się troszeczkę. Zniż się to... Ej! Kochanie, czy chciałbyś zabrać mnie na urodzinowy obiadek do jakiejś dobrej włoskiej restauracji?
A wybierzesz się sama?
Nie. Ale może do tej, co ostatnio byliśmy?
Której?
W tej takiej, jak ona się nazywała? Ta na Śródmieściu, w tym budynku tam.
W Śródmieściu w budynku?
No, w tym, na Rondo ONZ to było chyba.
A do tej.
Co myślisz? Teraz?
Tam były pizze?
Nie wiem, co tam było. Ale znaczy nie, teraz nie zadaję ci pytania, czy ten i musisz odpowiedzieć tak, ale co o tym myślisz ogólnie? Czy ta restauracja będzie spoko?
Nie wiem.
Daję ci możliwość wyboru, nie jestem taka wredna.
No ja nie wybierałem nic, także możesz sobie wybrać.
Dobra, kochanie, to czy pojedziemy sobie teraz na Śródmieście, na Rondo ONZ do tej włoskiej restauracji, co w niej byliśmy i sobie coś zjemy dobrego na obiadek mój urodzinowy?
Tak.
No to się zbieramy. Buziaczek. My sobie już idziemy na przystanek i lecimy na obiadek urodzinowy. Cieszysz się, Wojtuś?
Wino mi w łeb.
Cieszysz się?
Wino mi w łeb.
Kochanie, cieszysz się?
Tak.
Jesteśmy już w restauracji. Wojtek, powiedz mi, co ciekawego zrobiliśmy w ogóle już na wejściu, wchodząc do restauracji.
Weszliśmy drzwiami ewakuacyjnymi.
Tak, myślę, nie wiem, w tamtym roku, w grudniu na Vlogmasach, jak byliśmy w tej restauracji, to też weszliśmy tym wejściem, ale nikt nam nic nie powiedział. I tak samo weszliśmy teraz, od tyłu jakby w ogóle, nie? <laughs> No i właśnie pani kelnerka zwróciła nam uwagę.
To wejście jest za mną tu.
Proszę?
To wejście jest za mną.
Tak, tym wejściem tutaj przez tą, powiedzmy tu kurtynę, o, weszliśmy. Okazało się, że to nie jest wejście główne. Wejście główne jest całkiem z drugiej strony.
Po drugiej stronie.
<laughs> Także brawo. Także my czekamy sobie na jedzonko. Zamówiliśmy sobie, żeby oblać oczywiście moje 22 urodziny. Ja zamówiłam sobie aperola, a Wojtuś zamówił sobie piwko. Nie? Będziesz opijał moje urodziny? Słucham?
Tak.
<laughs> Brawo. Przyszło nam pierwsze danie. Tak, Wojtek twierdzi, że piwo to było pierwsze danie. <laughs> Okej, więc ja zamówiłam sobie zupę krem z pomidorów, a Wojtek ma zupę z korzenia pietruszki. Oj, nie chce się coś wyostrzyć. O, tak. To może od razu spróbuj i daj znać, jak smakuje. Zaraz spróbuję.
Good.
Super.
Fajne.
Smacznego. Przyszła już pizza Wojtka. I uwaga, mój makaron z krewetkami. Powiem szczerze, nie spodziewałam się, że to będzie wyglądało tak pięknie.
You and I were always on the edge.
Wojtek, chcesz spróbować mojego drinka? Ale nie odpowiedziałeś.
Tak.
Smakuje ci?
Ale to ma być opinia teraz, czy...
Tak. Czy smakuje ci?
No, okej, jest okej.
No, nie wiecie co, nie chciał spróbować, więc specjalnie wyjęłam aparat i zaczęłam go nagrywać, czy chce. Sprytna jestem, co? Ej.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they look at
Wojtek! Mieliśmy się stuknąć, dobra, stuknij się pustym.
O Jezu.
Boże. <laughs> I tu jest główne wejście, więc mam nadzieję, że nie popełnicie takiego głupiego <laughs> błędu jak my, że będziecie wchodzić wejściem tylnym. Nie, Wojtuś? Jesteśmy po prostu cebulakami ze wsi. <laughs> Co, gotowy na następne zadania?
Tak.
A pytanie, czy chciałbyś kiedyś, <laughs> czy chciałbyś nagrać taki filmik, w którym to ty, ja ci mówię przez 24 godziny, tak?
Tak.
Chciałbyś się tak odwdzięczyć?
Tak.
A, bo ty mówisz cały czas tak, kurde, więc nie wiem, jaka jest twoja opinia. Dobra, nieważne.
Tam i w lewo, czy tam i w lewo?
Czekaj, bo ja nie wiem, co my... <coughs> Weź załóż tę czapkę.
A co my robimy? Bo ja nie wiem, co my robimy.
Czekaj.
Idziemy do domu?
Czekaj, myślę. Pytanko mam. Czy chcesz iść pod Pałac Kultury?
Tak.
Nawet nie wiesz, jak mnie to cieszy. Może jakieś fotkę cyknąć razem romantyczną. Co ty na to?
Tak.
No nie.
Mhm.
Mam dla ciebie taką propozycję. Co ty na to, żeby wyjechać na samą górę Pałacu Kultury i podziwiać widoczki wieczorem?
O kurde, bez jaj.
Ale wiesz, jak tam kolejki są.
Zobaczymy, jak nie będzie kolejki, to wyjedziemy, dobra? Co ty na to?
No zobaczymy.
Jest środa, więc może nie będzie takich kolejek. Ale co, jesteś na tak?
Tak!
We fight and make love at the same time.
Cieszysz się?
Tak!
Kochanie, czy chcesz troszeczkę ponagrywać swoją kobietę, jak podąża do Pałacu Kultury?
Tak!
<laughs> Ojej, prawie mi się wszystko wysypało.
Hopsa, hopsa, hopsa.
Ej, normalnie! Możesz nagrywać normalnie jak człowiek?
Tak!
Dziękuję. Patrz, prawie mi się wszystko wysypało z torebki. O, ale mi się koniec zakręciło.
Kadzida.
Muszę teraz to wykorzystać, bo Wojtek nigdy nie chce mnie nagrywać. Tutaj, na mnie proszę. Możesz nagrywać na mnie? Bo Wojtek nigdy nie chce mnie nagrywać, więc teraz to wykorzystam, że mnie ponagrywa troszkę. Dobra, koniec, bo widzę, że cię to męczy strasznie. Jeszcze się gdzieś potknę i wybiję zęby.
O!
Would you break up just because I told
Czy chciałbyś iść na tę wystawę o pająkach i skorpionach?
Tak.
To idziemy.
No to na pająki skorpiony.
<laughs>
Za ścianką. Tam jest taki duży pająk, po lewej stronie jest wejście.
Tam płatność, tak?
Dobra, dziękuję bardzo.
Dobra, okej.
<laughs> Tu, tak?
Tak.
Aha.
Przy dużym pająku.
Jej, dobra, to się nie liczy, bo ty też chciałeś iść. <laughs> Nie? W Pałacu Kultury macie różne fajne wystawy. Na przykład my teraz weszliśmy na stałą wystawę, czyli fascynujący świat pająków i skorpionów. Jeżeli chodzi o stałe wystawy, to też jest świat domku dla lalek, czy coś takiego. I kiedyś byliśmy na wystawie figur stalowych. Świetne sprawy, świetna sprawa, więc jeżeli czasem, nie wiem, nie macie co ze sobą zrobić, coś wam się nudzi, coś ciekawego porobilibyście, to koniecznie wybierzcie się do Pałacu Kultury na takie wystawy. Co, Wojtek, myślisz? Fajna sprawa, nie?
Nie umiem znaleźć tego skorpiona.
Szukamy skorpiona teraz, tak.
you what I did last night? I recall the times you said you're sorry, and still I'm not sure if you told lies. But I don't care, it's all forgotten now. We're holy when we touch anyhow. Holy when we touch anyhow. Give me a chance to make it right. Just let me touch you like the first time. We don't need answers to.
Czy chciałbyś pojechać ze mną teraz do Outletu Factory?
No to wiesz, że to jest po drugiej stronie.
Tak.
Trochę mi już nogi bolą, no.
Kochanie, czy chcesz ze mną pojechać do Outletu Factory?
No jak trzeba, to pojadę, no.
Odpowiedź brzmi?
No jak to transport tam idzie?
Odpowiedź brzmi?
Tak.
Just let us keep on with the black lights. With the black lights.
Gdzie cię ta kobieta ciągnie? Po co ona chce do tego Factory iść?
Nie wiem.
Nie wiesz? To się zaraz dowiesz. Ha. Ha. Spokojnie, kochanie. Jeszcze tylko jedna rzecz na mieście, powiedzmy, a później zadania domowe. Czy ty wiesz, gdzie był sklep Calvina Kleina?
Widziałeś to w galerii.
Ale słuchaj, mam też ciebie prośbę, jak nagrywasz? Słuchaj się, jak nagrywasz, nie wymachaj tak strasznie aparatem, bo to się później ciężko ogląda, wiesz? Kochanie, zrobisz mi dzisiaj masaż stóp?
Tak. Przecież po maseczkę specjalnie.
Tak. Cieszysz się?
Tak.
Otwierasz gazetkę w Rossmannie, a tu ty, ale jaja. <laughs> Kto by się spodziewał, co nie? Wojtek, patrz.
Chcesz ten?
Znowu ja.
Pokasować sobie w Rossmannie?
Nie, dziękuję, już się nakasuję dość. Fajnie tak zobaczyć swoją dziewczynę w Rossmannie w gazecie? W magazynie, w sensie?
Co my robimy teraz?
Skarbie, teraz jedziemy do galerii Bemowo do kina. Kochanie, jedziemy do kina do Bemowa, do galerii? Co?
To tym wyjściem.
Ale jedziemy? Ale jedziemy? Odpowiedź brzmi? Odpowiedź brzmi?
Będziesz się na piechotę stamtąd wracał, jak już nie będzie żadnej komunikacji.
Ale patrz, patrz, jedna rzecz. Zawsze się mówi, że żeby nie nagrywać w sklepie, bo ochroniarz wypierdzieli. A tu ochroniarz miał to totalnie w dupie, nie? Odnośnie sklepu Calvina, ciągnęłam Wojtka tutaj tylko po to, żeby sprawdzić, czy mają fajne bikini, bo patrzyłam w internecie, na Zalando, na różnych stronach. Właśnie spodobał mi się bardzo bikini Calvina Kleina. Niestety w sklepie nie było i były jakieś bardzo brzydkie. Nic mi się nie spodobało, więc tak troszeczkę słabo. Przejdźmy do Factory tutaj na drugi koniec.
Tu.
Tu?
No.
Trochę łamiemy prawo, cebulka. Ej, bo tu jakiś autobus jedzie, jak nas pierdzielnie, to będą jaja.
194, no, dawaj.
A to tu? <laughs> Gdzie ja biegnę? Ja cię pierdzielę. Wiesz, gdzie ja w ogóle biegłam?
Tylko cmentarz Wolski, dobra, dawaj, dobrze.
Cześć. Nie, wiesz co? Ja chciałam w ogóle biec tam. Tu chodź. No chodź tu. Ojoj. Ja chciałam, wiesz, gdzie ja chciałam biec? Tam. <laughs> O Boże.
Ale on miał być dopiero opadł, 19:38 w sumie, no może.
Nie dokończyłam. A i nic mi się w końcu nie podobało, więc wyszło na to, że pojechaliśmy do Factory na sam koniec Warszawy.
3 minuty wcześniej jesteś.
Na drugi koniec Warszawy pojechaliśmy tylko po to, żeby kupić peeling do stóp. Nie w tę stronę?
Następny przystanek Ursus Ratusz.
Nie gadaj, nie.
Przystanek na żądanie.
Nie ściemniaj mi.
Ziomek, to jest jakiś płomienny romans.
No i fajnie. Ja wybieram film, dzisiaj są moje urodziny, ja dzisiaj jestem księżniczką.
I mam jedną kreseczkę już baterii. Także powodzenia. Jesteśmy już w galerii Bemowo, właśnie idziemy parkingiem, żeby przejść do kina. Ja teraz chowam aparat, żeby nie było jakichś podejrzeń, że coś chcę nagrywać tam czy coś. Także po kinie się odezwiemy i działamy dalej z filmikiem. Co nie, Wojtuś?
Nie no, do północy, to będzie północ, to już koniec.
Nie, Wojtek, 24 godziny.
No tak. Nie, to, że ty byłaś w pracy, to jest trudno.
Śmieszny jesteś, kolego. Śmieszny, śmieszny, śmieszny. Ja mam dla ciebie jeszcze z 3 zadania. Także widzimy się po kinie.
No już te
Jesteśmy już po kinie i w końcu nie byliśmy na Narodziny Gwiazdy, dlatego że to były chyba już ostatnie takie...
4 miejsca były wolne.
I to z samego przodu, 4 miejsca, więc no było...
4. 4.
Cichutko bądź. Więc byłoby bardzo niewygodnie, poszliśmy w końcu na...
4 miejsca. Ten nie wiesz na co ostatnim, żeś przespała chyba.
<laughs> Nie! Rhapsody!
Nie.
Rhapsody, jak się nazywało?
Ta Rhapsody. No nie, na co była. Tramwaj jedzie, wyłącz to!
Poszliśmy na film o
Tramwaj jedzie, bo cię chycą kanalarze.
<laughs> film o zespole Queen, o!
No.
I bardzo był fajny, tylko troszeczkę w którymś momencie mi się przysnęło, bo ja w sumie o 4 jestem na nogach, więc się nie dziwię, że mi się przysnęło.
Wyłącz to, bo cię chycą kanalarze.
Sorry, cebula.
Wyłącz to, bo cię chycą kanalarze, ty.
Kochanie, jeszcze zostały ci 3 zadania, ale to już wszystko w domu powiemy, jak dojedziemy sobie. To wtedy już powiemy co jak.
Ciemno.
A teraz jedzie nasz tramwaj, wsiadamy, jest bardzo zimno.
Ciemno w pociągu. Wyłącz, bo cię chycą kanalarze.
Buzi.
Hanging up to see if you would call me. I miss you more when you seem too far away. And you can blame it
Kochanie,
Tak.
czy wyprasujesz teraz ubrania, które znajdują się na kanapie?
Tak.
Bardzo się cieszę. A potem zrobisz mi masaż stóp, taki peeling i w ogóle komplecik, tak jak ja tobie kiedyś?
Nie zasłyszałem.
Czy później zrobisz mi masaż stóp, taki wiesz, jak ja ci zrobiłam kiedyś.
Coś przerywa.
Dobra, no to przejdziemy do następnego etapu potem, dobra?
Pa!
Teraz zacznij prasować, dobrze?
Dobrze.
No to czekam, aż wyprasujesz.
on me as long as we can find our way. Do you remember all the times we tried to stop this? Yeah, we end up the same every time.
Cebulka wszystko pięknie poprasował, właśnie zanosi ubrania do szafy. Kochanie, to co, zostało ci tylko zrobić mi masaż stóp. Przygotuj mi tak w miseczce taką fajną, taką kąpiel z perełkami.
Przygotuję ci tak, jak ty mi przygotowałeś.
Tak, tak.
Wrzątek. 100 stopni.
Nie, nie. Taką fajną tą perełki do tego wsypiesz, a później zrobisz mi taki peeling, nasmarujesz nóżki kremem i będzie super, dobra? Tak? Tak? No odpowiedz już ostatni raz tak.
Tak.
<laughs> Kiedy Wojtek zajmował się prasowaniem, ja oczyściłam swoją twarz. Już jestem na etapie końcowym, nałożyłam serum, teraz zabieram się za nakładanie kremu. I czekam zaraz na moje spa, które mi przygotuje. Się ustawiłam. <laughs> Między paluszkami też proszę mi wymasować.
Przestań!
<laughs> Ej, łaska, patrz ty tą nogą. Ja nie wierzę po prostu, co ty robisz.
Czekaj, bo na podłodze trochę było. Trzeba było napisane, że należy zostawić grubą warstwę. Czyli oni wiedzą, że jak jest gruba osoba, to się grubą warstwę zostawia.
<laughs> Dziękuję.
Od spodu też to daje?
Dziękuję. Tak, wszędzie, całe stopy. Tak, kochani, to koniec dzisiejszego filmiku i zanim oczywiście się pożegnam, muszę jeszcze coś powiedzieć, więc ja ten challenge, bo można to nazwać challenge'em, bardziej potraktowałam jako swój urodzinowy dzień. Zbytnio Wojtka nie wykorzystywałam, mówiąc: Wojtek, może kupisz mi to, może kupisz mi tamto, bo wiadomo, musiał powiedzieć tak. Nie wykorzystywałam go coś w stylu z gul brodę, zrób tatuaż, bo nie chciałam robić rzeczy, których normalnie by nie zrobił. Nie chciałam być taka, wiecie, typowo wredna, robić to na typowego hardcora. Ja aż takim hardcorem nie jestem. Mimo to mam nadzieję, że podobał Wam się ten filmik. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę. Nie zapominajcie o subskrybowaniu mojego kanału, a my widzimy się już niedługo. Podpowiem, będą to vlogi z Egiptu, także czekajcie.